Od, dowiadywałem się o muzyce od mistrzów i szkoliłem swój fach. Ale w większości rzeczy nauczyłem się sam. Nie miałem żadnej edukacji muzycznej poza taką teoretyczną na Wydziale Muzykologii, bo jestem etnografem z wykształcenia. Ja usłyszałem niezwykłego klarnecistę, niezwykły klarnet w wieku lat dziewiętnastu. To był Eyal Sela, tureckiego pochodzenia klarnecista. Usłyszałem jego solówkę na klarnecie w zespole Silan i oniemiałem. Stwierdziłem, Boże, co to jest po prostu za instrument, jakie on ma możliwości, jaki jest plastyczny, jaki jest ekspresyjny, ile potrafi przekazać emocji. Całe zainteresowanie muzyką żydowską wynika bardziej w ogóle z zainteresowania w ogóle muzyką, w ogóle, w ogóle tak abstrakcyjnie muzyką. Ja w muzyce szukam ym, ym, jakichś takich ym, połącze, połączeń ym, pozornie sprzecznych biegunów, czyli na przykład radości i smutku, na przykład, że mamy minus, bardzo smutną melodię i plus jakiś rodzaj ekstazy czy uniesienia. I to się pojawia w, w kilku gatunkach muzycznych. W muzyce ludowej, tradycyjnej, ale w, w, szczegól, w szczególnie mocno nasyconym, nasycona tą, tą materią jest muzyka żydowska i hasycka, ponieważ Hasydzi Jakby w, w muzyce, ale w ogóle w swoim dążeniu do poznania posiłkowali się ekstazą, w sensie oni chcieli dotrzeć do, do tej komnaty Boga poprzez uniesienie takie radosne. Ale yy, oni również eksplorowali pełne spektrum życia, czyli jakby docieranie do tej komnaty Boga nie polega na tylko cieszeniu się, tylko również na, na, na tym, że się smucimy, tak? I że jakby, że, że docieramy do tej komnaty Boga, yy, czy duchowości jakiejś, yy, poprzez poznawanie pełnego spektrum emocji w życiu. Jeśli chodzi o technologię i y, możliwości y, rozwijania języka, y, no rzeczywiście eksperymentowałem z elektroniką dużo przez lata, y, zarówno z looperami, efektami, które poszerzają spektrum soniczne, jakby dźwiękowe klarnetu, delayami, pogłosami, oktawerami i tak dalej. W końcu po, po, po wielu latach jakichś tam doświadczeń z tym, doszedłem do takiego punktu, w którym wiem, czego potrzebuję też, jakby co, co mi pomaga. Na pewno jest to mikrofon, który, do którego mogę mówić, do którego mogę grać na różnych instrumentach, mogę efekty jakieś dźwiękowe, wokalne wydobywać, śpiewać i tak dalej. Grać na klarnecie. Mam też przetwornik, który obniża rejestr klarnetu do dwóch oktaw w dół, czyli mogę zagrać basowy rejestr, stworzyć taki mały zespół dzięki temu setupowi elektronicznemu, czyli lub, lub stacja, lub zalupowanie jakiegoś motywu, harmonii, rytmu, dogrywanie do tego jakichś takich elementów perkusyjnych czy, czy dźwiękowych spoza klarnetu i potem eksplorowanie całej sfery melodycznej na tym akompaniamencie, który już sobie leci. I pułapką tego systemu jest to, że jest to loop. Loop jest martwy. I przez lata jakby robiłem te rzeczy i stwierdziłem w pewnym momencie, że to jest Jakaś taka pułapka yy, i to zabija trochę muzykę. W sensie, że ktoś coś zapętlił i to leci. I to maszyna już gra. Więc staram się rzeczywiście wykorzystywać ten, ten looper, ale jako instrument, jako element, żeby on zagrał chwilę, potem go wyłączę, zagram bridge jakiś, coś zbuduję innego, potem znowu go włączę, czyli on jest też elementem, a nie jest czymś, co buduje dramaturgię koncertu. Mam materiał na przykład Ceratitis Capitata, który dotyka muzyki liturgicznej, różnych tradycji katolicyzmu, judaizmu, prawosławia, sufizmu. I tam na przykład w ogóle nie używam żadnych efektów, po prostu gram na klarnecie. I tam jest czym innym ta opowieść. W ogóle to jest opowieść o strukturze melodii i o jakichś takich pojednaniach międzykulturowych, między, między tradycjami, które wszystkie się łączą generalnie i wszystkie mają jeden jakiś wspólny mianownik. I tam niepotrzebne są efekty. No dzisiaj grałem koncert, który, w którym były potrzebne mi takie artefakty pomoco-, pomocowe, właśnie harmonia, rytm, bas.